Współpraca z mediami to współpraca z ludźmi, którzy w tych mediach pracują, a więc z dziennikarzami. Dziennikarze to ludzie, którzy pracują w bardzo specyficznym środowisku i warto znać podstawowe zasady współpracy z nimi, żeby współpraca z mediami, kontakt z mediami, kształtowanie relacji z tymi instytucjami układało się w sposób prawidłowy. Po pierwsze i najważniejsze, należy szanować zawsze czas dziennikarza. Czas w mediach jest najważniejszy. Termin, do którego trzeba oddać tekst czy materiał filmowy, jest dla dziennikarza najważniejszy, a my jesteśmy partnerem, który ma dziennikarzowi umożliwić oddanie wszystkiego na czas. Dlatego jeżeli dziennikarz prosi nas o odpowiedź, staramy się zawsze jak najszybciej jej udzielić, oczywiście upewniając się, że odpowiedź jest prawdziwa, rzetelna i informacja jest przydatna, a jednocześnie zawsze, ale to zawsze trzeba dotrzymywać terminów, które wyznaczy dziennikarz. Jeżeli z jakiegoś powodu nie możemy dotrzymać takiego terminu, trzeba z dziennikarzem rozmawiać, być dla niego partnerem. Niedopuszczalna jest sytuacja, w której dziennikarz prosi nas o coś, termin mija, a potem nie może się do nas dodzwonić, ponieważ my nie odbieramy, bo jest nam głupio, że czegoś nie dostarczyliśmy na czas. Szczerość jest bardzo ważna we współpracy z dziennikarzami. Jeżeli nie chcemy czegoś powiedzieć, to tego nie mówmy, ale nigdy nie kłammy przedstawiciela redakcji, wydawcy bądź dziennikarza. Taka technika działania, kłamanie lub podawanie nieprawdziwych informacji może przynieść doraźne korzyści w bardzo krótkim okresie. Ale dziennikarze to ludzie wyspecjalizowani w weryfikowaniu tych informacji. Wcześniej czy później odkryją kłamstwo, a wtedy cała nasza wiarygodność, budowana często przez miesiące, a nawet lata, może runąć w jednej chwili. Dlatego nigdy nie można oszukiwać dziennikarza lub celowo podawać mu nieprawdy. Należy pamiętać, że dziennikarze pracują w bardzo specyficznym wymiarze czasowym. Zaczynają dzień później niż większość z nas, około dziewiątej, dziesiątej i kończą go o wiele później. Dlatego nie należy się oburzać, jeżeli dziennikarz zadzwoni do nas po siedemnastej lub nawet osiemnastej z prośbą o udzielenie informacji. Osoba, która jest przewidziana jako kontakt dla mediów ze strony firmy, P R-owiec, rzecznik prasowy, musi być przygotowana na to, że dziennikarz może się z nim skontaktować nawet w święto, siedem dni w tygodniu przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Szanowanie czasu dziennikarza to również nie przeszkadzanie mu w pracy. Jeżeli nie macie Państwo żadnego ważnego pytania albo ważnej sprawy, nie należy do dziennikarza dzwonić i przeszkadzać mu w jakiejś błahej sprawie. Jeżeli już rozmawiacie z dziennikarzem, należy się upewnić, że rozmowa będzie w miarę krótka, konkretna i przydatna dla dziennikarza. Nie ma co się rozgadywać, ponieważ dla niego każda minuta jest bardzo ważna. Nie należy nigdy wpływać na treść tego, co dziennikarz pisze, ani na sposób, w jaki wykonuje, realizuje swój materiał. Polskie prawo oczywiście umożliwia żądanie autoryzacji wypowiedzi, na przykład całych wywiadów, ale dotyczy to tylko wypowiedzi, tylko odpowiedzi naszych odpowiedzi, a nie pytań. Tak samo jest w tekstach prasowych. Dziennikarz powinien nam przesłać na nasze żądanie nasze, cytaty naszych wypowiedzi, ale nie jest zobowiązany przesyłać nam całego tekstu. Dlatego nie należy wymagać od dziennikarza tego, żeby przesyłał nam tekst i nie należy nigdy ingerować w treść tego, co napisał. Będzie to odebrane jako bardzo nieprofesjonalne i naj, najprawdopodobniej będzie nieskuteczne. Nawet jeżeli z jakichś powodów uda nam się wpłynąć na dziennikarza i zmusić go do zmiany tekstu, zmiany tezy, które postawił, postawił w artykule, w dłuższej perspektywie taka postawa nam się nie opłaci, ponieważ dziennikarz będzie wiedział, że z nami nie warto współpracować i będzie do nas źle nastawiony. Ostatnia rzecz, o której warto, warto wspomnieć z takich podstawowych zasad współpracy z dziennikarzami, to kwestia sprostowania. Polskie prawo daje nam możliwość zastosowania y, takiego narzędzia, czyli żądania y, sprostowania nieprawdziwej informacji, która ukazała się w mediach. Należy jednak pamiętać, że dziennikarze to ludzie, którzy pracują bardzo szybko i choć ich zadaniem jest weryfikacja informacji, mogą się po prostu pomylić, coś przekręcić, napisać coś nieprawidłowo. Jeżeli taka sytuacja wystąpi, jeżeli o naszej firmie coś napisze, coś się pokaże w mediach nieprawdziwego, nie warto od razu wytaczać największych dział, czyli żądać sprostowania. Warto zadzwonić do dziennikarza, potraktować go jako partnera w rozwiązaniu problemu, zapytać, co może zaproponować, jak odkręcić tą informację. Może będzie mógł nas wspomnieć w kolejnym materiale, w kolejnym artykule i powiedzieć już pra- prawdziwą informację, która dotrze do jeszcze szerszej grupy odbiorców. Żądanie sprostowania jest często bardzo nieskuteczne z dwóch powodów. Po pierwsze, redakcja albo się próbuje przed tym bronić, po drugie, jeżeli już musi, to drukuje takie sprostowanie bardzo, w bardzo niewidocznym miejscu, a po trzecie, takie sprostowanie, żądanie sprostowania bardzo źle wpływa na relacje z daną redakcją. I, i żądanie sprostowania jednej błahej informacji może kosztować nas dobre relacje z ważnym dziennikiem bądź ważną telewizją. Sprostowanie należy stosować tylko w momencie, w którym sytuacja się powtarza i w którym mamy przekonanie, że dziennikarz robi to specjalnie, czyli specjalnie podaje nieprawdziwe informacje na nasz temat. Wtedy taka instytucja jak sprostowanie może być bardzo przydatna.